Siema, siema, witam was ponownie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Alan oraz Daniel.
Hello, it's me.
Tak, i dzisiaj, jak widzicie, to jest taki, można powiedzieć, odcinek firmowy, kurde, śmieję się jak głupi do sera, idiota.
Witam.
pięćdziesiąt lajków i nowy film. Tak, będę żebrał o lajki.
<laughs> Mam nakaz wyprzedzania, what the fuck?
Tak, dobra, to tam możecie poopowiadać, gdzie jedziecie na przykład.
Jedę do Berlina, na Lozoltynek, do Lidla.
Do Lidla.
A ja jadę do... Y, kup omkio.
Ja kupię mnie.
Czy kupnio.
Kup, kupio. Kupię mleko.
A na przykład ja sobie tutaj jadę do Modena, nie wiem gdzie to jest, mogę wam powiedzieć, że to jest we Włoszech.
I cisza.
Włoszech. Jadę do Włoch. Tak, ja właśnie jadę do Włoch.
Eee, tam. Mnie tam się wydaje, że ona powinna być ogolona, nie we Włoch.
To po...
Ach.
<laughs> Nie wiem, to zależy jakie lubisz.
Rafał, wie, Rafał wjeżdża do Włoch.
Ta, to nie ogolonej, tak? Ej, uspokójcie się, bo zaraz powiedzą, że firma Myjkowski jest do dupy, że dzieci są pojebani, czy pojebane.
Polecam kupić maszynkę.
Ja jestem dziecko! Jadę teraz dziewięćdziesiąt pięć, Warp jedenaście.
No, ja aktualnie jadę na Warp dwadzieścia.
Ledwo co kontroluję.
No, Alan jeździ na...
Ty no, to naucz mnie. Naucz mnie.
Alan, ty jeździsz na sto dwadzieścia?
sto dwadzieścia on to
O kurde,
Teach me,
jeździ
nie widziałem.
teach me.
tym anidłem swoim. <laughs>
No. Nie ma nic do stracenia.
A potem...
<laughs> Jedyne, ej, serio, jedyne co w tym aucie jest
Jedynie to laczki.
No, a potem będzie śpiewać, to już jest koniec, nie ma już
najdroższe to te proporczyki i ten kubek.
I, i plus koła.
nic, man leży w rowie i chuj z tym.
Nie ma już nic. I Wiesiu po niego przyjedzie.
Nie, Wiesiu to teraz się obija na tej bazie.
No wiem.
Nie, nie ma co robić.
Ostatnio argumentował, że nie, i nie chciał Mercedesa odstawić.
O, Coś czuję, że zostanie zwolniony, sukin syn.
O kurde.
No.
Nie no, bo jeszcze będzie...
Nie, nie. Nie. Wiesiu jest taki tylko jeden.
Bo jeszcze będzie oglądać ten film i powie, że jesteśmy źli, że go nie lubimy.
Ale najpierw to mi musi przegląd zrobić. O.
Ta! A na Finlandię to on kogo zawsze zaprasza?
Na <laughs>
Osiołka. <laughs>
No.
Każdego, kto przyjedzie na bazę. Bo to, że my rzadko zjeżdżamy, to wtedy ty, kupę lat!
No, tylko, tylko.
No, tylko cztery rozpiski.
<laughs>
Chyba cztery trasy chciałeś powiedzieć.
Nie.
Nie, cztery rozpiski, idioto.
A, dobra, sorry. <laughs>
Taksi, kurwa, taksi.
Taksi.
To osiołek. Zapierdalaj manidłem, bo zaraz przegląd będziesz miał.
No.
Przy milionie.
Wiem.
Ja, srolgazm.
I będzie orgazm.
Osiołek sam wygląda jak orgazm.
Za dokładnie.
<laughs> No dokładnie.
O kurde. pięć tysięcy.
Przed chwilą miał piętnaście tysięcy, a teraz pięć tysięcy?
pięć tysięcy.
O kurde.
dziesięć tysięcy mówię.
Ty, to on nie, na, na warpie jedzie, na ręcznym jeździ.
Na wsteczny.
Nie na ręcznym, na wstecznym.
<laughs> dziesięć tysięcy.
Czekaj, bo on zawsze długo liczy, więc... On ma z matematyki jedynkę.
dziewięć. Ej, bo to za długo. Poczekaj.
<laughs> Na palcach
Ja się do trzech
Na palcach.
policzyć musi.
licznika. <laughs>
Jeden palec, drugi palec,
Albo... Pytanie, ile palców mi wejdzie w dupę?
czwarty palec.
I liczy jeden.
No proszę pani, ostatnio sprawdzałem to cały nadgarstek.
Do samego łokcia. No.
Nie no, bez przesady. Ty, to wtedy byś do jelit weszedł.
O, dobra. Andrzeja już mam, spokojnie, nie denerwować się.
My mamy się nie denerwować? Ja na sam widok ciebie to się denerwuję.
Obliczyłem. <laughs> I jeszcze dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt trzy
W sumie też bym się bał.
I przegląd.
kilometry i przegląd mam.
O, widzę, widzę, że było szybkie alt-tab, kalkulator.
No. Altaby to tylko się na multi robi.
Nie. No.
O, pamiętasz to?
Ta, to nie raz.
<laughs>
Rafał, Rafał, bo mnie, coś mi chyba crashuje. Alt F cztery, BUM!
A to już, ja już jechałem z wami wtedy.
Kiedy?
Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam.
Jak Rafał, y, Alan mi ten trzepnął y, alt taba.
A, ja pamiętam jak ty mi parę razy pod rząd trzepłeś altaba. Tak dostałem, że się poskładałem w pół.
<laughs>
No i co z tego? Nic nie przybije naszego M P.
No, ktoś w ogóle jest obok razu. Klagenfurt, Graz. Ja tam jadę.
Co ty?
Eee, jestem w Antwerpen.
Uuu, to lipa. W dupie.
A ja jestem, już ci mówię.
Dog.
Mi, będę mijał zaraz Suwałki.
Do łokcia.
O.
Kto ci tam...
Ała!
<laughs>
O, fuck, pomarańczowe.
Tu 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 tu. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Fajnie muzyka gra w manie. W ogóle nic nie słyszę, bo radio mam wyłączone. Żeby, żeby ciołki z tego YouTube'a mnie
<laughs>
No właśnie.
nie zablokowali znowu.
<laughs> No i co z tego, piętnaście minut będzie koniec.
No jeszcze ten, mamy dopiero sześć minut nagrania. Panowie, panowie, musimy się rozpędzić. No już!
Już?
Już!
O luju.
Już? O kur...
Uuu. To kiedy, że tak powiem, jest, yy, jesteśmy, mówię, na tą orgię?
Jutro.
A, dobra. To tam postaram się zjechać do Katowic, nie?
No, spoko.
O!
A, a Wiesia też zaliczamy w ten wielki gangbang?
Jak pozwoli.
O!
Pała na zawołanie.
Jak mu stanie.
<laughs>
<laughs> Wstawaj!
Preferat.
Wiesiu! Co?
<laughs>
Postawisz namiot?
Co?
<laughs>
Nie!
Z daszek.
Stawiasz daszek czy nie stawiasz?
Dla ptaszków.
<laughs> Ta.
Patyczek dla ptaszku, o.
Co jeszcze? Ej, co oni tu tak stoją, skurwysini? Ej! To jest dwupasmówka, skurwysyny.
Ej. Ej, panowie.
Chapati?
Będę.
Nie przeklinajcie. No bo po... nie, bo potem powiedzą, że my to dziatrans.
No, przepraszam.
Nie można.
Wolę być dziad
Nie możemy.
Niż...
transem niż... No.
Cięcie.
Ej, tu trzeba zrobić cięcie.
Ta, ta, tak jak pamiętasz, ale ten odcinek.
Tak.
Cicho, ej, to się wytnie.
Ja pierdolę, kurwa, cały odcinek proszę ci jebać! Jak mi...
<laughs> Ona wchodzi za trzy, ona wchodzi za dwa, ona wchodzi za jeden. BUM! Znak.
<laughs> Zakaz wyprzedzania, mam pozwolenie od Wiesia.
Kurwa. No i cały odcinek pożycie ja!
Ja pierdolę.
Kurwa!
<laughs>
O skurwysyn. Idę umyć naczynia.
Ale wtedy ten odcinek z multi to był naprawdę zarąbisty jednym słowem, bekowy, śmieszny i głupi zarazem. Nie no, żartuję, nie był głupi.
A ile ludzi pisało, wezmę sobie to na budzik.
No. To powinno być takie coś, ja pierdolę, wstawaj, kurwa, jest szósta rano.
<laughs>
No.
Do roboty! Do omsi, tak jak ten. Jak źle jedziesz i ten.
I co?
O, tak wiesz.
Ta, albo w Omsi jest niekiedy tak na przykład, jak masz wygrane te polskie dźwięki, co nie?
Kur! Jak ty jeździsz?
Czy te polskie głosy, to co pan, worek kartofli wozi, czy ludzi?
Aha.
<laughs>
Nie, buraków jak ty.
Buraków. Kurde, czekam na telefon Wiesia, może dzisiaj zadzwoni.
O kurde.
No.
Aleluja. Ale to mnie lepiej nie dzwoni.
Ta, jak on do mnie zadzwoni dzisiaj, to się wkurzę jednym słowem.
On chyba nie ma mojego numeru. I dobrze.
Gorzej jak będzie kazał zjechać wszystkim.
No, kurde, stoi na tej bazie, się obija i
O kurde.
Ja już opony wymieniłem.
zarabia pięć kokosów. Taki ma piątkę z przodu i się cieszy chłopak.
No.
On jest tak jakby, to jest Wiesiu tak, mechanik, ochroniarz, wszystko w jednym. <laughs> Kierowca.
Kierowca.
No.
Chuj, nie kierowca.
Celebryta, no.
Celebryta.
<laughs> Mapę całej bazy ma dosłownie na jednej ręce.
<laughs>
<laughs>
Też łup ściąga.
Ściągam, panie, ściąga.
Dobra.
Jedyne co Wiesi ściąga to pajęczyny z rogów.
W ogóle ostatnio Wiesiowi wypłatę zalegałem, co nie?
Manu.
To mi ten śmierdziel spuścił
No.
No.
powietrze z opon. No!
<laughs>
O kurde, dziad
Powiedział, jak nie
Jaki
jeden.
dostanę wypłaty, to w ogóle ty manem z bazy nie wyjedziesz.
agresor.
To kurde wygrzebałem z portfela resztki i mu dałem.
No.
Masz, idź szalej.
To dlatego mi tysiąc złotych ucięłeś, no kurde.
No. No to wina Wiesia, no. Jak chcesz, to mieć sapy do Wiesia, nie do mnie.
A ty Wiesiu jeden.
Wiesz, za mało jeździmy, robimy miesięcznie trzysta tysięcy kilometrów, ale nadal nas na nic nie stać, po prostu. Takie życie. Jak nie w Madrycie.
O kurde. Panowie, to wiecie co mam propozycję.
Co, wszyscy będziemy w jednym dniu totka puszczać, na przykład na bazę zjedziemy, wszyscy najlepsze liczby wybiorą w totku i...
Chyba musimy totka puścić.
Dobra, ja obstawiam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
<laughs>
Ja dziesięć.
Następny. Dobra, ja osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
No chyba, ile jest liczb w totku? Chyba sześć. No, szóstkę. Ale żeby dużego totka
Nie wiem, ja pięćdziesiąt dziewięć.
Sześć.
puścić, to sześć trzeba zaznaczyć. To się od jeden do sześciu, ja od sześciu do dwunastu, a Alan od dwunastu do osiemnastu.
A. Nie, ja biorę od sześć do dwunastu. Ja biorę sześć do dwunastu, bo jedenaście to moja ulubiona liczba.
Tak? To fajnie.
No.
<laughs> Zajebiście.
Bardzo. O kurde, proporczyk mi
jedenaście.
<laughs> Sterczy?
się zrąbał, że tak powiem, sterczy.
Włos na głowie ci sterczy.
No, dosłownie. Nie, proporczyk na szybie.
Aha.
Albo między nóżkami.
Ta, z nóżkami.
Było, że tak powiem, extreme y, ładowanie.
<laughs> A wiesz, a mi zawieszka, która y, wisi, ten liść zapachowy już dawno przestał pachnieć, ale sentyment do niego mam.
Hamowanie. O kurde! Ej, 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 ja się boję, ja się bardzo boję.
Słucham. Kogo?
Patyk.
Barber zjedzie przede mną i próbuje wyprzedzać.
O kurde!
A ja to se zwolnię.
Bo jeszcze tak będzie wyprzedzać, że w ciebie uderzy i będzie po manie.
<laughs> Nie uwierzycie. Jedzie autokar naprzeciwko.
Na C B Radiu. Fabersy kurwa! Fabersy, jak wyjeździcie?
Zaraz będzie BUM!
Tak zrobisz. A potem dysz! Dysz, dysz! I leży. Tak ten typek taki na Facebooku to udawał, że się bije i robi tak.
I że tak powiem, bum.
Dysz, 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 dysz. <laughs> Taki jakiś dzieciaczek. Patrzcie, jak ja się umie bić. No wyprzedzaj mnie z tym Skodą, czy co to jest. Nie, to w golfiak. Uuu. Moc w sobie ma. Siabadabada.
Niech moc będzie z tobą.
Tak.
O!
Many to jest najlepsza marka na świecie. Czy tylko jedyne czterysta osiemdziesiąt koni?
O.
I dafy, i Mercedesy.
Nie! Tak.
Jeden osioł.
<laughs> Tu pracuje czterysta osiemdziesiąt koni i jeden osioł. No.
<laughs>
Rafał, Wiesiu się nie obrazi, że ja jedę z telefonem.
Nie. A Wiesiu się nie obrazi, że jadę ze swoim elektrycznym sprzętem w rękach?
To dobrze.
Dildosem.
Nie wiem, bo będzie mu śmierdziało potem.
A, ale chłopaki, a Wiesiu się nie, nie obrazi, jak wezmę działkę z ulicy?
Ale musi być ładna i czysta.
Bo z tym może być ciężko.
Jak nie będzie zadbana ta działka,
Bo jak będzie to brudna Darianna,
<laughs>
Nie. <laughs>
Brudna.
<laughs>
Wyższej półki.
to będzie, że tak powiem, e, będziesz musiał iść do e, go go.
Do kogo? Do klubu. Mhm.
Mhm.
Ja tam nie mówię, ile razy Daniel był w klubie Go Go w G T A pięć, bo tam codziennie chyba był.
No ja jadę na Finlandię.
Hmm.
<laughs>
Dzień dobry i zdjęcie cycuszków.
O. <laughs>
Dobranoc. Zdjęcie cycuszków.
No.
Dobranoc od Stacy. Dobranoc od Alicji.
Alicji. Jak to było? E, nie wiem, ten kawał o gaszeniu światła w burdelu.
Nie wiem, pierwsze lepsze imię.
Nie pamiętam. Chuja w dupę. Chciałem spuścić suchara. Na zbawienie mam czekać?
Poczekaj. Mój.
<laughs>
Nie, jak Daniel skończy rozpiskę.
Nie. <laughs> A tu jeszcze trochę.
Mam już zostało do celu e, czterysta pięćdziesiąt trzy.
Tysiąc kilometrów jeszcze. Ale jestem spóźniony już.
No to po co ten agregat psułeś na tej Islandii, no?
sześćset szesnaście. O!
Moja wina?
To nie moja wina. Nie, Wiesio.
Nie, wcale. To ty się
<laughs>
No.
wystawiaj, żeby w ciebie kamieniami napierdzielali.
Nie.
I to wyjeżdżał.
Tak, on na pewno zrobił tak, że odłączył jakiś kabelek w tym agregacie.
Tutaj jestem.
Rafał, Rafał, macie chujowe auta! Czy znaczy chujowe chłodnie?
Rafał, Rafał, to idzie perfekcyjnie do polskich bakiersów.
Tak. A w ogóle wiecie, że mamy już czternaście minut i piętnaście sekund nagrania? Nie.
Dobrze, to zostawisz to i potniesz na części.
Będę za dużo renderował, nie chce mi się.
Tak?
No.
O, pech.
Jeszcze mogę nagrywać max dwadzieścia sekund.
To co, mamy się żegnamy? Dobra, a więc życzę wam szerokości przyczepności i dużo seksu. Czy tam czego sobie życzycie.
O kurde.
To
Od
Tak dużo to mi się nie chce
pamiętajcie, jeżeli ci się
Magneto.
czytać.
odcinek spodobał, zostaw lajka, komentarz.